Cześć, jestem Creepy Game i dzisiaj witam was w walce o numer 1 kontendera do mistrzostwa Intercontinental United YouTube Championship, które ma Dreambear.pl. Jak już nie pamiętam. I to jest oczywiście walka FPW kontra KitKat.
The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from New York, weighing in at 220 pounds, F P W.
P W. No zobaczymy, czy sobie FPW poradzi z KitKatem. Zobaczymy, bo to nie wszystko jest wiadome. Może na przykład KitKat pokonać samego FPW. No i zobaczymy. Zobaczymy sobie, jak wejdzie. I zobaczmy samego KitKata. Jest i sam on. A prawie KitKat wygrał Royal Rumble, ale został <clears throat> przepraszam, wyeliminowany przez Dream.pl jako ostatni. I Dream.pl wygrał. I zobaczymy sobie, kto z nich zdobędzie walkę o mistrzostwo Intercontinental United YouTube Championship. Jest wejście Finna Balora. Zobaczmy, jak to się pokaże. Zobaczmy KitKat. Boom. O, szybki obrót i boom.
And his opponent from New York, weighing in at 220 pounds, K K.
KK, lecimy, let's go. Dobra, moi drodzy, więc zobaczmy sobie, kto z tej dwójki naszej poradzi sobie i wygra kontendera. Zobaczmy, FPW z KitKatem się teraz atakują i teraz FPW przejmuje sytuację. Uderzenie piękne. To będzie dominował nad... Nie, teraz KitKat robi to samo co FPW, zobaczmy. O, to samo. Teraz go bierze pod łokieć, ale FPW wstaje. Zobaczmy, kopniak. I teraz zobaczmy, co jeszcze KitKat zrobi, zobaczmy. Uderzenie, nie kontra FPW. I piękne przepchnięcie ręką prosto o ring. FPW podnosi KitKata, zobaczmy. Kontra KitKata.
Kontra. FPW, zobaczmy. Nie kontra KitKata. Po raz kolejny. Zobaczmy. KitKat. Uderzenie FPW. Piękny suplex. KitKat podnosi po raz kolejny FPW. KitKat neckbreaker. Teraz tauntuje nad przeciwnikiem. Co, wyrzuci go za ring? Zobaczmy. KitKat bierze FPW. Uderzenie jeszcze raz o linki. Po raz drugi uderzenie w plecy. KitKat po raz kolejny podnosi FPW. Zobaczmy. Będzie uderzenie. Oj, oj, oj! Co za uderzenie w FPW i FPW leży. Co teraz zrobi KitKat? O, wchodzi do góry, będzie skakał. Ale będzie chyba skakał jak w stanie FPW. Zobaczmy FPW. O, piękne uderzenie i FPW leży. I po raz kolejny taunt w wykonaniu KitKata. Zobaczmy, KitKat bierze FPW. Nie, nie ma kontry. Oj, oj. Uderzenie. Chyba pierwsza upadła głowa KitKata. FPW podnosi KitKata, zobaczmy, bierze samego KitKata. Samoan Drop. Jak pamiętam, oczywiście to był Samoan Drop. Zobaczmy teraz, FPW będzie atakował z pięści KitKata. I kopniak. I przypięcie już. Ajajaj. Nie tak szybko. No i Undertaker po raz 838 dzisiaj. Zobaczmy. KitKat nieudane uderzenie, zobaczmy. FPW nie. O, ale piękne uderzenie. Wykonanie FPW na KitKacie, zobaczmy. KitKat. O. No coś teraz FPW. Rewanżuje się samemu KitKatowi. KitKatowi. Zobaczmy FPW. Oj, kontra KitKata. Kontra FPW. Po raz kolejny bierze. Oj, oj! I KitKat wyrzuca FPW za ring. Zobaczmy i teraz FPW rzuca KitKatem poza ringiem. Może rzuci go metalowe schodki. Nie ma. Po raz kolejny taunt szybki. To był chyba Triple H'a. Zobaczmy. FPW. Nie kontra KitKata.
I rzuca po raz kolejny. KitKat rzuca FPW, ale chwila, ej, panowie, 6 jest! Jest 6! Spinebuster! Ej, panowie, jest 7! 8! O, ale KitKat zrobił! Ale dobra, wyszedł. Dobrze jest, jest dobrze. A byłoby już 9, 10, no i FPW może by nie wyszedł. O, nieudany clothesline. Teraz kolejny Karol. Nie, FPW. Karol, KitKatem. Mi się mylą już. Niestety FPW, zobaczmy. Po raz kolejny atakuje KitKata. FPW zaraz zrobi uderzenie kontra KitKata. Oj, kontra, uderzenie z pięści w twarz. I rzuca niego do ringu. Patrzmy, FPW po raz kolejny będzie atakował KitKata. Czym FPW nie, kontra KitKata. Oj, chyba miał być finisher, ale clothesline. I KitKat za ring. Ale podnosi się, to dobrze. Najważniejsze. Ale zanim wychodzi FPW, nie, nie ma. Zobaczmy, FPW po raz kolejny rzuca KitKatem. Zobaczymy, kto wygra, czy FPW, czy KitKat. O, miał być chyba podbródkowy, ale dobra, uderzenie KitKata. Oj, kontra. KitKat podnosi FPW. Tam chłop znowu bez krzesła siedzi. 8, panowie! 8! Panowie! Ale blisko był KitKat. Jeszcze jedna sekunda i FPW wygrałby walkę. Oj, piękne uderzenie kolanem prosto w twarz FPW. Oj, zobaczmy, co zaraz zrobi FPW. Nie. Chop! Oj, nie, miał być chyba po raz kolejny finisher clothesline. Co teraz zrobi FPW? Zobaczmy, podnosi KitKata, uderzenie z pięści. O nie, nie ma. Zobaczmy, nie, kontra FPW, nie, miał być chyba uppercut, kontra FPW po raz kolejny, uppercut, nie, kontra. Uderzenie jest prosto w twarz FPW.
Oj, kontra. FPW, zobaczmy. Body slam. Co się stało z linkami? FPW podnosi KitKata. Clothesline, myślałem, że będzie Superman Punch. Zobaczmy, FPW podnosi KitKata. O, ale piękne uderzenie prosto w twarz. Będzie wchodził do góry? O nie, mamy finisher. Mamy finisher, który może zakończyć tą całą walkę. Zobaczmy, FPW Spear! Oj, to może być koniec. Czy FPW przypnie teraz KitKata? O, dokładnie, zobaczmy przypięcie. Raz, dwa i trzy. Czyli będziemy mieli walkę FPW kontra DreamBarPL o mistrzostwo Intercontinental United YouTube.
Here is your winner, FPW.
Mocna walka. Był tylko chyba jeden finisher i chyba signature KitKata, czyli Spinebuster. Chyba że to nie był signature, no to przepraszam. No i dobra, widzowie, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ta walka wam się spodobała i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Ta walka o mistrzostwo Intercontinental to może będzie albo w piątek, albo w sobotę. Zobaczymy. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.